Teraz nakręcimy tego obiboka. Druga runda. Sharks pokaże gaz. Młodzieniec już po pierwszej rundzie w gazie.
No i nie schodzą z gazu.
Hmm. No, zaraz będą sparingi i pokażesz. Sharks.
Tego palca ci pokażę.
Najsilniejszy cios. W Kowali. <laughs> Nie?
Nie w Kowali.
Nie w Kowali?
Krzyżanowica.
A, w Krzyżanowicach. A to nie? Ale gdzie mieszka?
Na Kowali.
No, to myślałem, że to tam gdzieś. piętnaście, nie, jeszcze. piętnaście sekund do minuty. Krzyżanowice obok Kowali? Aha. Przyszły pogromca Wacha na... Gdzie to tam walczy? W Konarach, o. Misiek. Co tam Wach w, koma, w Konarach? Misiek jest naj, największą gwiazdą w Konarach. piętnaście sekund zostało. Dawaj młody, przyspieszaj. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, król Kowal, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i czas.